Cześć, a dzisiaj pokażę Wam to, na co czekałem naprawdę długo i nie mogłem się doczekać, aż Mikołaj przyniesie to młodemu. Co prawda to miało być na gwiazdkę, z racji wielkości nie zmieściło nam się do szafki, więc Mikołaj przyniósł to w Mikołajki. Zapraszam Was na krótką recenzję automatu z przekąskami od Mellisa and Doug. Na czym polega fenomen tego urządzenia? Pokazuję i objaśniam. Oczywiście Chlorofil nie jest w składzie, ale no oni są urocze, więc musieli być na planie. Cała zabawa polega na tym, że macie automat z przekąskami, jest dziewięć przekąsek. Macie tutaj możliwość płacenia kartą, jak i trzema monetami. No u nas oczywiście już się jedna zapodziała, więc mamy póki co tylko dwie. Podejrzewam, że młody gdzieś się skitrał, no zaraz się pewnie znajdzie, to mniejsza z tym. Zabawa polega na tym, wkładacie tutaj o dwójeczkę do zielonego, wciskacie, nie wiem, chcemy ciasteczko, jeden B, czy tam B jeden, zwał jak zwał, ciasteczko wpada, zakup zrobiony. Z fajnych rzeczy jest to, że ten automat jest dość duży, więc tak naprawdę te przekąski możecie wkładać też prawdziwe, tak? Te batoniki z Rossmanna, czy tam z jakiegoś innego marketu dla dzieciaków też się tu mieszczą, więc naprawdę są fajne, naprawdę jest to spoko, że można to tak wykorzystywać. I teraz widzicie, że moja mała pomocnica postanowiła przyjść zobaczyć, co ja tutaj wyczyniam. Zabrała mi jedną monetę, trudno, musicie mi uwierzyć, że była. W tych pudełkach macie jeszcze mm, ciasteczka, więc w każdym pudełku, misia nie, misia poczekaj, to to teraz nagra. W każdym pudełku jest jakaś ciast-, jakieś ciasteczka, jakaś przekąska, którą można też wyciągnąć, żeby było to jak najbardziej urealistycznione. Z co by wam tutaj jeszcze o tym powiedzieć? Jak widzicie, tak, jakość wykonania naprawdę fajna, naprawdę jest to bardzo spoko, jeżeli chodzi o Mellisa and Doug. Natomiast ma jedną wadę, którą zauważyła zarówno Ewelina, jak i ja, jak i no większość ludzi, którzy to ma. Mianowicie pokażę Wam największą wadę tego urządzenia. Wystarczy, że delikatnie popchniecie to do tyłu. Przy dzieciach to jest bardzo prosto. I te zabawki spadają. One nie mają w żaden sposób blokady od wewnątrz, więc warto mieć to na uwadze, bo może być to irytujące. Natomiast no, my planujemy to postawić przy ścianie, w jakiś sposób to umocować na stałe, więc myślę, że tego problemu akurat nie będzie. Jeżeli chodzi o uzupełnianie tego, proste, z tyłu są drzwiczki, które można sobie otworzyć, wkładacie słodycze i tyle. Według mnie naprawdę, naprawdę jest to fajna zabawka. Ja bardzo chciałem mu to dać, bardzo długo na to czekałem, więc naprawdę polecam, bo myślę, że świetnie się to sprawdzi pod choinką, zwłaszcza że na Amazonie pewnie znowu zaraz to będzie w jakiejś promocji, więc naprawdę warto, warto, jeszcze raz warto.